Witajcie, moi drodzy, ja jestem Kusok, wy jesteście na kanale My Retro Hobby. Chwilę mnie nie było. Moi drodzy, trochę paczek jest, będzie luźnych paczek, bo jeszcze mamy tą dużą paczkę, gdzie trzeci i czwarty odcinek nas czeka, pewnie dwa, nie wiem jeszcze, jak to tam jest spakowane. Moi drodzy, zacznę od paczek, które już rozpakowałem przez przypadek. Tu sobie zasłonię, bo jest adres sprzedającego, moi drodzy. Ta przesyłka przyszła z Francji dzięki uprzejmości kolegi Siacha. Moi drodzy, jest to instrukcja do Battletoads in Battle Maniacs na Super Nintendo, co wnioskuję zapewne, że kupiłem już gdzieś Battletoadsy. I to prawda, kupiłem Battletoadsy, dokupiłem sobie instrukcję sumarycznie na eBayu. Zakupić ostatnio osobno instrukcję, a osobno grę wyszło taniej, także dlatego taki wniosek, a nie inny. Tu, moi drodzy, kolejne rozpakowane, zajrzałem już, bo przyszło na firmę i sprawdziłem sobie. Moi drodzy, taka gierka, sobie przerzucimy to tam. Taka gierka, moi drodzy, James Pond, Codename Robocod. USK sugerowałoby to niemiecką dystrybucję, a tu pyk, proszę. Jest po polsku, to jest polska dystrybucja, moi drodzy, tak się składa, że z Niemiec. I ma niemiecki USK, ale jest to polska dystrybucja. Moi drodzy, jest to oczywiście remake Retro Classic Jamesa Ponda Robocoda, który był już i na Sedze, Mega Drive, wszędzie chyba była ta gra. Ja jeszcze pamiętam z Commodore 64 Jamesa Ponda. W każdym razie była bardzo dobra cena, wyhaczyłem ją na OLX-ie. Kosztowała z wysyłką 40 chyba złotych, czy 45. W każdym razie bardzo dobra cena, jak zapakowana. Ja bardzo duży sentyment do Jamesa Ponda mam. Dobrze, moi drodzy, może polecimy z tej strony. Zobaczymy, co to nas czeka. Czy tutaj to jeszcze tak. Strasznie jestem ciekaw, bo chwilę znowu się odskładały te paczki, a próbuję, że tak powiem kolokwialnie, zejść z tej drobnicy, czyli z tych mniejszych paczek, bo no, te duże, że tak powiem, jest łatwiej przenosić, nawet gdyby trzeba było mi je przenieść, a te małe to jest zawsze troszkę... O, jeszcze tu jest zamknięte. Te małe to jest zawsze, moi drodzy, problematyczny temat. Dobra, zobaczmy, czy już dam radę otworzyć. Dam radę. O, dobra. Pudełeczko leci tam. Proszę, czekajcie.
Patrzcie na to. Limited Run, karta numer 407. Oni do każdej gry dokładają kartę. Karta numer 407, moi drodzy, i Castlevania Anniversary Collection. Tak, tej karty, tej gry, bardzo jej długo szukałem, wyczekiwałem na nią i zamówiłem sobie, moi drodzy, tą grę Castlevania Anniversary Collection. Dlaczego? Po pierwsze, Limited Run, będzie ograniczony nakład. Po drugie, patrzcie na to, jakie tu są tytuły. Castlevania, potem mamy Simon's Quest, potem mamy Dracula Curse, potem mamy czwórkę, mamy Bloodlines, mamy Belmont's Revenge, mamy Castlevania Adventure i mamy na koniec specjalnie pominąłem Kid Dracula, ponieważ to jest taka... Kid Dracula to jest taka specyficzna część z franczyzy Castlevania i ona się tu znalazła, więc świetne tytuły w jednym miejscu, wydanie fizyczne. Nie jest to wydanie cyfrowe, nikt Wam tego nie odbierze. Uważam, że będzie to w cenie, będzie to na pewno w cenie, zwłaszcza że to jest limited run i jest to licencjonowane. Dobra, moi drodzy, lecimy tutaj, pizza. Lecimy tutaj, ktoś zapakował w opakowanie od pizzy. Chyba wiem nawet kto. Chyba wiem nawet kto. Zaraz, jakby tu się do tego dobrać. No tak, najmniej inwazyjnie. Chyba tak. Albo i nie. No nic, zrobimy to troszkę w hardkorowy sposób. Ale zaraz, bo tu jest coś pełnego. O, dobra. Już wiem. Jest, udało się. Udało się, moi drodzy. Pudełeczko tam. Proszę bardzo. Moi drodzy, to jest licytacja. Chciałem od razu zareklamować, moi drodzy, gra Mega Man 2 w pudełku średniej, że tak powiem, średniej jakości, ale mi to absolutnie nie przeszkadza. Zobaczmy sobie cartridge. Mamy cartridge od Capcomu, Megamana 2, PAL A. Czy jest instrukcja? To jest pytanie. Mamy to etui plastikowe od Nintendo. Teraz pytanie, czy mamy instrukcję? Nie, nie mamy instrukcji. Nie mamy instrukcji. I teraz tak, historia z tym jest taka, muszę zareklamować, moi drodzy. Jest taka na Facebooku taka grupa Game Raffle Ticket, gdzie od złotówki można kupić takie rzeczy, między innymi. No, gra kosztowała mnie chyba w okolicach 150 zł, o ile się nie mylę, od Chrisa, dzięki Chrisu, trzymaj się. I stwierdziłem, że chcę ją mieć do kolekcji swojej Nintendo NES. Zaczynam zbierać boksy, ta jest w średnim stanie, ale mi na stanie tak bardzo nie zależy, bo sam ten boks jest ciężko znaleźć, zresztą ta grafika mnie strasznie do mnie przemawia. Dobra, lecimy dalej.
Coś takiego długiego jest nie zginać, więc zobaczymy. Zobaczymy, moi drodzy, co to nas czeka. Ja chyba wiem, bo jest tylko jedna rzecz, która mogła przyjść. Po moim ostatnim live streamie, który był już kopę czasu temu, jeden z moich bardzo, bardzo, bardzo długo oglądający kanał prawie od początku widzów, który siedzi na obczyźnie, powiedział, że, bo powiedziałem, że mam problemy z pewnym komputerkiem i powiedział mi, że folie pod klawiaturą w tych komputerkach się sypią, a on mi powiedział, jakie folie, stary? Folie to jest przeszłość. W tym momencie stosuje się płyty PCB pod klawiaturę. To jest, moi drodzy, Amiga Keyboard Hard PCB Membrane Replacement dla Amigi 500 i 1200. Powinno pasować z tego, co widzę, do mojej Amigi. Są różne rodzaje. Moi drodzy, Marcin Węglewski, więc tutaj polecam pana i mam zamiar wykopyrtnąć tą folię, która po prostu ma przerywane ścieżki i zastosować pod klawiaturą dokładnie tą płytkę PCB, która powinna działać świetnie, na pewno dużo lepiej niż te. I jeżeli to się sprawdzi, to w okolicach 100 chyba, czy 120 zł kosztowało, nie było najtańsze, ale jeżeli to się sprawdzi, ładuję to we wszystkie swoje Amigi, mam chyba dwie jeszcze takie do roboty, bo to jest temat na lata, temat, problem rozwiązany. Ja jestem człowiekiem, który lubi rozwiązywać problemy raz na zawsze, jeżeli tylko jest taka możliwość, więc tak też będzie. Dobra, moi drodzy, lecimy z następną, już naciąłem. Drzemy, coś zapakowane. Zaraz co... A, wiem! O, dobra. To jest coś, co mnie... <laughs> Dobra. To jest coś, co mnie wyjątkowo cieszy, ponieważ szczerze mówiąc, wcale nie spodziewałem się, że będzie taka możliwość jeszcze dokompletować do mojej kolekcji Command and Conquerów, dokompletować sobie Yuri's Revenge, czyli Zemstę Yuriego, ale w polskim wydaniu. Pojawiła się na Allegro, oj, serial, o. Pojawiła się na Allegro, moi drodzy, w cenie, szczerze mówiąc, <laughs> to też było w okolicach 100 zł. To już chyba 2 miesiące czekała ta paczka.
I po prostu stwierdziłem, że muszę mieć. Normalną podstawkę mam, a Yuri chodzi po 300 teraz. Po prostu to jest szok dla mnie. Inna sprawa jest taka, że Uwe to jest świetny aktor, ale gra cały czas w nią gram. Można mnie spotkać, jak lamię sobie na CNC-necie w multiplayerze. Nie pod nickiem Kusok, ale to może nie będę nawet zdradzał nika, bo to wstyd trochę, co ja tam wyprawiam. <laughs> Więc lecimy z ostatnią paczką już, moi drodzy, bo to już, kurczę, kolejna minuta leci. A ja bym się starał tak w 10 minutach zamknąć, bo może jeszcze dzisiaj jakiś jeden film dla Was nagram, bo trochę mi się rzeczy nazbierało. Dobra, kolejna paczka. Co to jest? Co to jest? Co to jest? Tak ładnie zapakowane. Jak... A, wiem. Wiem. Moi drodzy, kolejne gry, które według mnie niedługo będą hitem. Znaczy hitem. To będą drogie tytuły. Warto je kupić, bo są w miarę tanie. Moi drodzy, Darius HD. Darius HD to jest, moi drodzy, kupiłem sobie dwie sztuki. Też już chyba 2 miesiące ta paczka czekała na otwarcie. G-Darius w zasadzie. Moi drodzy, to są świetne w G-Dariusach w tym wydaniu jest to, że mamy zremasterowane do wersji HD, ale możemy się przełączyć na ten klasyczny widok też automatowy. Tu jest w ogóle kilka gier. Nie pamiętam teraz ile w tym momencie. Musiałbym to sprawdzić, ale mogę polecić. Kupiłem dwie sztuki. Jedną kiedyś na jakąś wymianę. Niech sobie na wartości zyskuje, ale G-Dariusy, moi drodzy, tak, już są też w kolekcji na Switcha. Jak widzicie, trochę w Switcha zaczynam inwestować, bo widzę potencjał w tej konsoli. Widzę coraz to ciekawsze tytuły, które się pojawiają. Nawet takie, które mi przypominają nieco starsze czasy, tak jak, moi drodzy, właśnie James Pond. Swoją drogą ta karta jest piękna. Dobrze, moi drodzy, ja będę kończył. Tak to wygląda. Klawiatura do Amigi 500, w zasadzie to zastępca folii pod klawiaturę w postaci płytki PCB, która będzie na pewno lepsza. Mega Man 2 na Nintendo NES, Red Alert 2 Yuri's Revenge w wersji polskiej, dodatek z instrukcją polską, dwa Dariusy HD, oprócz tego James Pond, Robocop, Castlevania z kartą i instrukcja do Battletoads in Battle Maniacs na Super Nintendo. Powiedzcie mi, czy Wam się podobało, powiedzcie mi, co o tym myślicie i trzymajcie się do następnego, mówił Kusok My Retro Hobby. Pa, pa, cześć, jeszcze Wam zjadę troszkę może, ale nie, tak się światło odbija, że nic nie pomoże niestety. No nic, trzymajcie się, pa, pa, cześć.